Czas na dobre wiadomości Kleks TV. Wydanie poprowadzi Franek ze Słoneczek.
Akcja Tron dobiega końca.
Akcja Tron dobiegła końca. Dziękujemy wszystkim za polubienie naszej pracy konkursowej. Czekamy z niecierpliwością na ogłoszenie wyników w kwietniu.
Również zakończyła się akcja Góra Grosza.
To już 24. edycja Góry Grosza. Nasze przedszkole jak co roku przyłączyło się do tej akcji. Udało się zebrać 311 zł i 84 grosze. Wrzucając monetę, przekazujemy środki niezbędne dzieciom do znalezienia bezpiecznego miejsca i pomocy w codziennej nauce.
W przedszkolu odbył się teatrzyk.
Dzieci miały okazję obejrzeć teatrzyk pod tytułem Wiosenne porządki Biedronki Basi. Kontakt ze sztuką daje dzieciom możliwość rozwijania wyobraźni, a także pozwala na przeżywanie emocji towarzyszącym aktorom razem z nimi.
Pamiętam dziś, że życie jest piękne, dzieciństwo wesołe.
Nasza pani psycholog organizowała zajęcia edukacyjne.
Nasza pani psycholog Honorata Leśniak wprowadziła dzieci w świat wartości i emocji niezbędnych do poprawnego funkcjonowania w grupie rówieśniczej.
Dzieci brały udział w programie profilaktycznym.
Koordynatorem programu profilaktycznego była pani Paulina Rosiek.
W tym roku nasze przedszkole bierze udział w programie profilaktycznym Skąd się biorą produkty ekologiczne? Chcemy dzieciom przybliżyć znaczenie zdrowego odżywiania. 5-6-letnie, które angażują się w zadania związane z realizacją programu.
Celem programu jest zwiększenie świadomości i wiedzy na temat rolnictwa ekologicznego oraz budowanie właściwych nawyków żywieniowych od najmłodszych lat. Pani Paulinka omówiła produkty ekologiczne, ich skład oraz wpływ na zdrowie. Dzieci podczas krótkich warsztatów miały okazję uzupełnić piramidę zdrowego żywienia.
Przedszkolaki zasiadły wspólnie do śniadania wielkanocnego.
Jak co roku przedszkolaki zebrały się wspólnie na świetlicy, aby świętować Święta Wielkiej Nocy. Święta Wielkanocne to najstarsze i najważniejsze święto chrześcijańskie, celebrujące mękę, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Przedszkolaki przedstawiły krótki występ, nawiązując do starych tradycji ludowych.
Niesie wiosna w koszyku kolorowe pisanki, za nią kica zajączek, za nią biegną baranki. Palemkę z bibuły, w drugiej dłoni Już Wielkanoc, Wielkanoc wreszcie się zaczyna. Zapraszam Państwa na prognozę pogody.
Z najnowszej prognozy wynika, że kwiecień będzie miesiącem ze średnią temperaturą powyżej 15 stopni.
Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam w kwietniu.